TUSA SOLLA to bardzo dobre płetwy stworzone z myślą o nurkach rekreacyjnych, którzy chcą pływać wygodnie, efektywnie i nie, przy tym nie męczyć się. Są to nowoczesne płetwy, w których zastosowano kilka nowych rozwiązań powodujących, że w płetwach tych pływa się wygodniej i efektywniej. Cóż to jest? Otóż w płetwach tych zainstalowano kilka rodzajów materiału, dzięki czemu tworzą się tak zwane kanały dysze. Materiał ten w kolorze e, żółtym jest twardy, natomiast wewnętrzna część jest dużo bardziej miękka. Płetwa wygina się przy pływaniu, tworząc strumień wody. Jednocześnie, jeśli chodzi o uginanie się płetwy w tą stronę, jest to płetwa o średniej twardości. Tak jak to przy produktach TUSA wcześniej już mieliśmy do czynienia, płetwy wygięte są pod kątem dwudziestu stopni od stopy, co powoduje, że pływa się w nich jeszcze wygodniej. Co nowego znajdziemy w płetwach TUSA SOLLA? Otóż kalosz został przeprojektowany, aby jeszcze łatwiej można było włożyć i wyjąć stopę i żeby ta stopa podczas pływania nie obcierała. Ciekawostką, którą znajdziemy w tej płetwie, jest nowy ergonomiczny pasek. Pasek ma tutaj takie półksiężycowe zagłębienie, dzięki czemu jeszcze łatwiej będzie go zdjąć i założyć. Moim zdaniem jest to bardzo fajnie rozwiązana rzecz, coś co zawsze było kłopotem w płetwach paskowych. Co jeszcze, jeśli chodzi o płetwy TUSA SOLLA? Otóż płetwy te dostępne są w kilku kolorach. W sumie tych kolorów na świecie dostępnych jest dziewięć. To, co prezentujemy tutaj, to jest tylko fragment oferty. Czerwone, żółte, wersje kolorystyczne z białym, z białym, jak również z czarnym i innymi kolorami będą dostępne. Dzięki czemu każdy nurek czy nurczyni może do siebie, do swojego sprzętu, czy również do innych elementów, na przykład do masek czy fajek TUSA, dobrać płetwy takie, jakie potrzebuje. Reasumując, płetwa TUSA SOLLA, bardzo dobry produkt, bardzo wygodnie się w nich pływa i wydajnie, dzięki nowemu systemowi kanałowemu, dzięki nowym, który tworzy dysze. Nowy, przeprojektowany pasek i całkowicie wygodny gumowy kalosz, który powoduje, że tą płetwę łatwo się zakłada i zdejmuje. Bardzo dobry produkt dla nurków rekreacyjnych. Polecam.